Siemandero. czternastego lipca. Yy, piątek. Już przed ósmą, może już za dziesięć. Tato wczoraj z opryskiwaczka czy z podciągnika ściągnął tą pandekę, powyczyszczał, z grubsza opłukał. Czego będzie trzeba umyć. O, tu jest ta pandeka na agregacie. Będziemy doładowali troszkę te przyczepki jeszcze przed fajrantem i jadę to zawieźć. Mamy kontrakt od pierwszego lipca, że teoretycznie możemy realizować. A że nie kosiliśmy teraz, bo wczoraj, tak jak wam mówiłem, padało, to to co? Nie będziemy tego rozładowywać, bo no nie ma sensu. No. Niech powietrze napompuje, bo gdzieś tam przy przyczepie uciekło. Nie wiem nawet gdzie. Będziemy musieli jeszcze później troszkę powietrze może dopompować minimalnie. Tu, tutaj na złączce mi nie odbija chyba. Gumki nowe będę musiał kupić. Patrzcie, co się z flagą stało. Nie wiem, czy to będzie widać. Bidna kolor straciła, werwę straciła. Poszarpało ją, postrzępiło, mówię. Dwa miesiące w Polsce. <laughs> I tak skończyła biedna. Musimy wymienić, kupić jakąś, kurczę, zamówić porządną. No. Niestety, takie są tutaj realia. No, a ja to wiozę, nie wiem ile tam mam. Sprawdzałem wczoraj. dwadzieścia parę kilometrów. Fajnie. Jakbym to zawiózł, jakby to przyjęli bez problemu. Jakbym wrócił, jakbyśmy załadowali. Jakbym później drugi raz zdążył to dzisiaj zawieźć, to by było piękna sprawa. Wracam, wysypałem, dokładnie nie wiem, nie, nie sprawdzałem ile ton miałem, zaraz zobaczę. Ale droga, powiem wam, porażka jest, kurde. Masakra, tam część, nie wiem, jedna trzecia drogi to spoka, może nie wiem, może jedna czwarta. Nowy asfalt, a tutaj to jest, no, tu już i tak lepiej. A tam chwilę wcześniej to normalnie dziura na dziurze. Tragedia. Pobocza nie ma, dziury tylko. Wracamy, ładujemy i jedziemy znowu, jak się uda. Dobra, tam to wywiozłem, tak jak wam mówiłem. dwadzieścia cztery tony, tam chyba z czterdzieści kilo. Oj, tutaj już jedna przyczepa załadowana. Rozpięliśmy, żeby tam było wygodniej. I ładuję teraz tato drugą. Ciepło jest dosyć, chyba z dwadzieścia pięć stopni, myślę, że już będzie. Prawda, Kostek? Nic ino leżeć. Nic ino leżeć. No, a budka tak samo.
No i to ciekawe. Odpalałem tego, bo jak odczepiliśmy przyczepę, chciałem tam cofnąć do ładowania tym New Hollandem, co mieliśmy nawigację dokładaną. No i akumulator się rozładował. Musiałem go podładować. Eee, już kiedyś, już zimą on tak też. Na wiosnę też był taki problem i myślę po prostu, że się skończył. Zobaczymy, zerkniemy jak pszeniczka wygląda. Tu troszkę trawki na tym, na miedzy, na obrotniku. Ale tam jest spoko. Już z dnia na dzień coraz bardziej do dołu. Mieliśmy też pryski, choć wiecie, gdzie niegdzie na jednym polu miotły trochę wyszło. I musimy opryskać poprawkę. A to wtedy tak suszyło, tak grzało, że odpuściliśmy aż na tyle, tak dużo, to strasznie tego nie ma. A szkoda te zboże było się wtedy tym herbicydem katować, dlatego zostawiliśmy. Kurde mać. Ten ile czapek ma, ja nie wiem. Codziennie nowa czapka. Co masz za czapkę znowu?
Kamila.
Kurde mać.
Kurde, Piotrka fan z dzieciństwa.
Patrzcie. Tak.
Piotrek był zawsze wegetą.
Zawsze chciałem mieć fryzurę jak Vegeta i mam. <laughs>
I miał. <laughs>
Znaczy no, prawie. Jedziemy ciachać.
Więcej niż majtek. <laughs>
<laughs> Czystych. <laughs>
To na pewno. Ostatnio miałem deficyt, musiałem ten.
Musiał pralkę kupić.
No. Kanie.
Stanisław ma tam, on ma kamerkę przecież, tak?
No ale żeby śmiało.
A ma kamerkę i widzi, ale dobra. Żeby zaraz Maćka nie rozjechał. Dobra. Ty, Vegeta. Ty czekaj, ty masz jeszcze z songiem? Tak? Czapę?
No to Kasper ma z sąga. A ja mam wegetę.
Patrzcie, Maciek basen.
Patrzcie, umyłem basen.
Dwa lata. Dwa lata basen czeka na...
Możecie przyjeżdżać się kąpać zaraz w czystym.
Nie, ale go składamy, czy tego będzie rozkładał znowu?
Wcześniej był... Nie, no złożymy go.
Złożymy?
Złożymy na spoko.
Hmm.
Ale taki szorstki od tego chloru to już chyba się nie da domu. Tej szorstkości.
Chłopie, to nie wiadomo, czy to od chloru, czy to od mrozu.
To jak ten, jakbyście stopami szurali, to można peeling zrobić.
Pyli.
Pokazać tego trzeciego pomidora.
O właśnie.
Tutaj kurde chaszcze się zrobiły w cholera.
Kochanie. Pokaż. Chodź.
Kret mi ryje, frajer.
Po co ci to?
Tu ryje w tych poziomach. Patrzcie jak tu pozarastały, ja pierdolę. Ogórków wciąż.
Tak?
Nie mam kiedy pozbierać nawet.
O, zobaczcie, patrz, jakie kabany. Ta odmiana jest bardzo plenna tych ogórków.
Dolce Gabbana. Jaka to odmiana?
No właśnie nie wiem, czy to jest Atomic, bo już pomieszało mi się, ale ciul tych ogórków.
Mhm. Dobra.
Dawno też nie robiłem z tymi ogórkami.
To jest ten trzeci krzak, tak?
No ale to jest akurat, co to jest za odmiana, jakieś małe pierdy.
No kurde, człowieku. Tu takie kolosy. A tutaj...
No.
Co ty mi tu w ogóle? Co ty mi...
A to jest jakaś, ale tutaj popatrz, patrz, patrz jakie grono piękne.
Jak ja to mam po... A dobra, grono jest.
Grono. <laughs> Patrzcie na to ogórek morski.
A myślę, dobra, porównanie. Tu takie duże, tu takie ogromne, a tu kurde.
No. Zobaczcie jaki kaban.
<laughs> Ale, ale grona ma.
Ciekawe, czy ich choroba nie weźmie, nie? No to też jest druga sprawa.
Grona ma, widzę, kwiatki są.
No, no, no. Brakło mi trytytek, już wyżej nie łapie. <laughs>
Aha, mam Marcin na trytytki. Ekologiczny ogród. Dobra, moi mili, jedno pole dokończyliśmy. Z jęczmieniem tym jarem zimowym. Teraz jedziemy na drugie. Tutaj jest około dwa hektary i zostanie nam jeszcze, nie wiem, hektar piętnaście może. I będziemy mieli wtedy ten jęczmień jary zimowy skończony. Zostanie nam tylko ten jary jary. Moi mili, skończyliśmy tutaj te pole. Niecałe dwa hektary. I wracamy. Na dzisiaj fejrancik. Zaraz tam dojedziemy, gdzie odczepialiśmy, gdzie zaczepialiśmy header koło drogi. Maciek przywiezie dmuchawę. I obdmucha ta tu kombajn, odczepi header i wstępny fajrant. dziewiętnasta piętnaście, także jest ok. siemset siemset. piętnastego lipca i jedziemy ostatni kawałeczek jęczmienia jarego zimego kosić. Tu mamy ponad pół przyczepy, tu mamy ponad pół przyczepy. Tak dziwnie troszkę posypaliśmy wczoraj. Ale już spróbujemy. To nie wejdzie, to przywiezie. W zbiorniku. Staśka nakamerować dawno nie było w telewizji. Szwagier, pooglądasz sobie. O!
Nie wiesz, gdzie jest taśma izolacyjna?
Izolacyjna? W garażu pewnie. Popatrzcie, kurczę, wózek the best. Na takiej drodze można zapiąć header. Widzicie? Cofnąłem tutaj troszkę.
Dawaj do tyłu.
Do tyłu?
A ja.
No i elo.
To odjedź może.
No tak, tak, tak.
Ej, żeby ten! Właśnie. Trójkąta, żeby nie wyrwało. Dobra, tam na łącznik sobie staniemy. Capeczek. Tutaj taka skarpa jest, dlatego to troszkę lipnie, ale tu byśmy założyli na łączce, byśmy tu zaczepili, to tutaj taki wąwóz jest. Tu krzaki, a tutaj też taka wysoka skarpa, że też trochę odpadałoby to.
Idziemy sobie tylko ten Józek i ten Piotrek brat.
Kurde, żeby capa przewrócić.
Zapalił capek.
No jak jedzie, to chyba zapali. Chyba, że no nie.
Czy to nie powie, a nie zapalił, ja nie gasiłem po prostu. Dobra, gdzie on tam jest?
No proszę. Tak być cofał. Koniec, moi mili, jęczmień zimowy, znaczy jary zimowy. Zakończyliśmy. Dmuchawę musimy dać do remontu, bo tam może, nie wiem, pierścienie coś wymienić. Ciężko ją się odpala. Widzicie? Tutaj na górce jest, mówię, taka szutrownia, ale na całym polu był jęczmień. Nie było łatwo, że wiecie, żyletki z kombajnu widać. Myślę, że te ponad sześć ton to spokojnie dało. Było dwa pełniutkie takie na sto procent zbiorniki. Także myślę, sposób siewu jęczmienia jarego na zimę mogę polecić. Wiadomo, no zależy na pewno też od zimy, bo to rok rokowi nierówny, ale mówię, były mrozy po minus dwanaście bez śniegu, przezimował. Odmiany tylko trzeba y, odporne na tą, nie wiem, rynchosporiozę, jeśli się nie mylę, żeby były bardziej odporne. No i sprawdzony sposób. W tym roku może dalej będziemy próbować to siać. To pole było najpóźniej siane. Tutaj było siane ósmego listopada chyba, jak się nie mylę. Bo była skoszona kukurydza, to przetalerzowałem, zgruberowałem, posiałem i zaraz posiałem tutaj jęczmień, bo jeszcze miałem w siewniku i w ten sam dzień pojechałem siać pszenicę po kukurydzy. Także ciekawa, ciekawa, ciekawa opcja. Jeżeli ktoś ma gorsze ziemię, jęczmień jary to jest bro, tutaj browarny siany. Stasiek oddmucha kombajn, obczyści. Później ja czekam na niego, nie jadę sederem, bo tam są takie kable niziutko i mu muszę, muszę mu pomóc.
Dobra, wysypaliśmy z kombajnu na przyczepy. <laughs> Na golasa, kurde, będę musiał dać osiemnaście plus. No ale mniejsza, bardziej jaki zarąbisty kolor ma ten jęczmień. To jeszcze przed deszczami, kurczę, złociutki. Dobra, moi mili, kończymy ten tydzień. Jest godzina... Która godzina? osiemnasta siedemnaście. I widzicie, opryskiwaczem tutaj tato wjechał. A tam wstawiliśmy przyczepy, bo jakby miało padać czy coś. One mają takie plandeki, że wiecie, od góry nie zacieknie, ale przy, przy burtach to już gorzej. Tak jak wam wspominałem, na razie tam postawiliśmy zbiornik na paliwo, nalaliśmy tam dwa tysiące litrów, przywieźć, przywiózł nam paliwo, ale Maciek podłączył i jak szybko odkręcił zawór, tak szybko zakręcił i wyłączył, bo kolanko jest tam, jak nam zakładał, pęknięte i mają nam przysłać nowy tam komplet i sobie to założymy. A to mówię, zanim nam kurier przyjedzie, to nie możemy, nie da się tam zatankować. Kostusia wyczesałem. Kostusia wyczesałem troszkę. Kopytkę też troszkę chciałem, ale ona się nie daje. Prawda? No. Dobra, także fajrancik, może w końcu jakiś filmik się uda.